Witajcie moi kochani, w dzisiejszym odcinku pomówimy sobie o szamanizmie, czyli magii plemieńskiej, magii plemion, można tak to ładnie powiedzieć. Dobra, więc zaczynamy. Jak zawsze lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, no i piszcie, że chcecie kolejne materiały. No i chciałabym podziękować znowu mojej znajomej, która pomagała mi w skryptach. Ima Ewa, jesteś wielka. Dziękuję, że udało Ci się pomóc mi to przeredagować. Dobra, to teraz zaczynamy. Zacznijmy od takiej prostej, ogólnej definicji. Szamanizm jest to zespół praktyk i wierzeń opierających swe pojmowanie stosunków świata na namacalnym świecie i tego, jak ten namacalny świat działa, na świat duchowy. No i na fundamentalnej roli szamana jako osoby zdolnej do podróży, że pomiędzy właśnie tymi światami, podróży duchowej i tak dalej, podróży w zaświaty, można też tak powiedzieć. I te jego działania są dla dobra swojej wspólnoty bądź jej poszczególnych członków. No i szamanizm istnieje wciąż, kultury szamańskie. No to możemy je zaobserwować na przykład głównie w Ameryce Południowej oraz Azji Północnej oraz lokalne odmiany szamanizmu u ludów obu Ameryk, Australii, Azji Południowo-Wschodniej, Oceanii, na Syberii, w Indiach, w krajach Afryki i w Malezji. Tam są różne odmiany, co odmiana to wiadomo, są pewne różnice. No i przejdziemy sobie do głównego zarysu. Czym zajmuje się szaman? No i szaman w swojej profesji zawiera elementy medyczne, religijne i polityczne. Taki człowiek jest uzdrowicielem, często stosuje leki ziołowe, liderem politycznym, no i liderem religijnym. Potrafi przewidzieć przyszłość, udziela rad, może przy... <clears throat> przeciwdziałać działaniu złej mocy, okadzać przedmioty do polowań. Słowo szaman pochodzi z języka tungańskiego i oznacza ten, który jest w stanie ekstazy. Niektóre badacze, badacze zgodnie sądzą, że słowo to pochodzi od rdzenia sza, oznaczającego w języku ekwanków wiedzę. Szaman to więc ten, który po prostu wie. Jest centralną postacią w każdej społeczności, która po prostu używa rytuałów szamanistycznych i tak dalej. No i mamy szaman... Mamy informację, że szamanem może być także szamanka, czyli kobieta. I spotykamy je głównie na przykład wśród ludów mongolskich, Koreańczyków i w najwcześniejszych formach religii japońskiej były właśnie szamanki. Dobra. Teraz szaman jest najczęściej wybierany przez ducha, który daje o tym znać za pomocą wizji, snów i specjalnych znaków. Jest to dar, rodzaj połowa, powołania, które uzewnętrznia się zazwyczaj już w wieku dorastania.
No i tak, światopogląd szamański, to jest dosyć ważne, jest wynikiem nałożenia się na siebie dwóch poglądów, czyli uzyskanego w stanie zwykłej świadomości oraz pochodzącego z wizji występujących po zażyciu środków halucynogennych. No i tam jest jeszcze większy proces, ale do tego sobie szczegółowo przejdziemy później. No i zgodnie z tym światopoglądem świat zbudowany jest z trzech warstw. Górnej, czyli siedziby bogów, niebiańskich i duchów. Średniej, czyli ziemia z ludźmi, przyrodą, zamieszkującymi ją duchami. Oraz dolnego, czyli siedziba duchów podziemnych. Oraz dolnego, czyli siedziby duchów i podziem-, duchów podziemnych i po prostu dusz zmarłych. Szaman jest jednocześnie czarownikiem, poetą, filozofem, uzdrowicielem i doradcą całego plemienia. Potrafi wyjaśniać znaczenie snów. <clears throat> Dobra, ma moc, jaka okazuje szaman w stanie transu, odnosi się także do kontroli nad ciałem, wyjątkowym i wytrzymały na ból i brakiem bólu na zadawane mu rany. Też jest taka opis, że to szaman jest na to odporny, to tak mega. Te wszystkie cechy powodują, że jest on uważany <clears throat> przez współplemieńców za osobę obdarzoną zdolnością wróżenia, leczenia, pośredniczenia między ludźmi a duchami. On wyznacza czas polowań, siania, zbiorów, prowadzi dusze zmarłych w zaświaty również, też taką ma rolę. Pełni rolę lekarza, potrafi leczyć rany i choroby, przyspiesza rozwiązanie lub po prostu potrafi załagodzić ból porodowy. No i o ile w Ameryce Południowej szamani bywają pełnoprawnymi członkami grupy, to na przykład mieszkańcy Syberii często izolują szamana, który nierzadko mieszka w odosobnieniu, nie uczestniczy w polowaniu ani codziennych czynnościach, ale jest obficie po prostu zaopatrywany w żywność i użyteczne przedmioty. Inni po prostu mu to wszystko przynoszą. Dobra. To teraz może tak zacznijmy troszeczkę bardziej o dalej zdolności, ale już wchodzimy troszeczkę bardziej szczegółowo. No i na przykład aborygeni wierzą, że szaman może wcielić się w ciało zwierzęcia, przybrać postać głazu lub drzewa, może wpisać się, wspiąć aż do nieba po przedłużonym sznurze i wydobywać wydobyty ze swoich jąder. Tak, ciekawe podejście, ale no tak. Ludzie uznają, że szaman może im pomóc w rozwikłaniu ich problemów psychicznych czy dotychczas zdrowia ciała. Jak już wspomnieliśmy, był medykiem. A także pomoże im osiągnąć głębię poznania niemożliwą do rozpoznania przez współczesnych uczonych. Temu dużo osób decyduje się na pielgrzymki w takie rejony. Dobra. I w legendach syberyjskich szaman otrzymuje swoje moce od pierwotnego Zwanego ludziom przez bogów orła Bri- Brikuta, który miał im pomagać i ratować w niebezpieczeństwie. No, taka jedna z opcji, skąd jest ta moc szamańska, każde plemię ma tam swoje i tak dalej. Ale nie ma to dziś za bardzo szczegóły, lecimy dalej. No, na przykład nadmorskie plemiona północno-zachodniej części Ameryki twierdziły, że głównym działaniem szamana była komunikacja no, po prostu z duchami, ponieważ posiadał taką umiejętność, mógł uzdrawiać, przewidzieć przyszłość i udzielać rady zarówno poszczególnym członkom plemienia, jak i wpływać na po prostu wspólne decyzje, jak już mówiliśmy. Takie zawody, jakie funkcje szamana przeplatają się w większości e, po prostu miejsc, kultur i tak dalej. Występ... I mamy tak, występują dwa typy szamanów. Szaman rodzinny i szaman profesjonalny. Szaman rodzinny jest członkiem danej rodziny i służy rodzinie lub małej grupie. Natomiast szaman profesjonalny służy całej społeczności. Rodzinny szaman może być kobieta lub mężczyzna, już od dzieciństwa różniący się od rówieśników. Taka osoba charakteryzuje się izolowaniem społeczeństwa, samotnym życiem, które pozwala stać kontakt z duchami, czasem z wieloma takimi duchami, i stać się pośrednikiem między członkami plemienia a duchami. No i oczywiście tutaj są podobne aspekty i w tym rodzinnym, i w tym po prostu profesjonalnym. Czasem szaman zostaje osobą z padaczką, bo po prostu traktowano je jako takie niesamowicie niezwykłe, z pełnymi magicznymi właściwościami. No ale poza cechami psychicznymi, szamana wyróżniają również cechy fizyczne. I w wielu kulturach podaje się, że małe dzieci, które kiedyś zostaną łącznikami ze światem duchów, nosi właśnie od narodzenia właśnie jakiś fizyczny ślad swojej odmienności, czyli na przykład dodatkowa kość wewnątrz ciała, deformacja głowy lub innej części ciała, czyli ma jakieś coś zdeformowanego. Osoba jej podobna odczuwa narastające napięcie, zachowuje się nietypowo, agresywnie, szuka izolacji, jak już wspomnieliśmy. Są to oznaki, że ta osoba ma kontakt ze zaświatami. W wieku dorosłym u niektórych szamanów manifestuje się również hermafrodyzm, czyli po prostu zaburzenie płciowości, że ciało się zmienia i tak dalej. Czyli silny rozwój cech żeńskich lub męskich, odwrotnie. U, u szamanki męskie, u mężczyzny żeńskie. Jakieś zaburzenia hormonalne to wywołują i tak dalej. No i się dosyć po prostu często zdarza, że coś takiego jest. E, polecam poczytać jakieś artykuły, gdzie jest mowa o tym, że ludzie mogą być w spektrach pomiędzy. I hermafrodyzm się też czasami zdarza, nie tylko psychiczny, ale również biologiczny. Dobra. No i u tych szamanów się zdarza, że to mogą być aż tak e, mocne zmiany, Że no, mogą po prostu one wejść, oni wejść w związek z innym mężczyzną, no i mieć z nim dzieci czasami. Nie zawsze, ale też takie przypadki się zdarzają. Dobra. Teraz inicjacja prowadząca do uzyskania stopnia szamana następuje zwykle w wieku młodzieńczym, kiedy taka osoba jest dosyć młoda, wchodzi dopiero w ten cykl dorastania. Przyszłego szamana odprowadza się do odosobnienia wiele kilometrów od osady. Zostaje w szałasie, napojonego specjalnym wywarem sporządzonym z roślin sprowadzających wizję. Następnie potem, następuje potem utrata przytomności, i która może trwać wiele godzin do wielu dni. Traktuje się to jako pierwszy prawdziwy kontakt ze światem duchowym. I niektórzy po prostu nie przeżywają tej próby, natomiast ci, którzy przeżyją, zostają szamanami i swoje obowiązki po prostu sprawują do starości. Wypełniają sobie pracę, aż będą starzy. No i w kulturach bardziej totemicznych, myślę, wspominam gdzieś o, tote, o zwierzętach totemicznych na kanale, ale tak. No właśnie w tym momencie, po przejściu tej próby, dochodzi do tego, że stary szaman przekazuje młodemu adeptowi swój totem i przez ten akt zostaje mu przekazane wsparcie określonego ducha zwierzęcego. Dobra. To jest taka główna inicjacja, no i teraz tak. W czasie pierwszego okresu szaman uczy się swoich powinności. W kulturach, w których wielkie znaczenie nie ma bęben, służy do wywołania transu, wtedy właśnie jest to odpowiedni czas na jego po prostu skonstruowanie. Przeszedł próbę, dostał totem, no to robi bęben, jeżeli jest to po prostu wymagane. I czemu ten, ten bęben jest taki ważny? No to ponieważ to właśnie dźwięk wydany przez ten bęben sprowadza duchy, nacięcie musi zostać nierzadko wykonane ze skóry określonego zwierzęcia, właśnie ten bęben. I wyposażony w takie właśnie szaman, w to narzędzie, zaczyna odbywać swoje pierwsze wyprawy w zaświaty, podczas których nawiązuje kontakt ze swoimi, ze swoim duchem przewodnikiem. Dzięki intensywnemu, twardemu i bolesnemu treningowi ciała i umysłu, po prostu szaman wchodzi w posiadanie pewnych zdolności. Znaczy to jest jakieś zostawianie na osobności, e, głodówki, e, postawianie na bardzo niską temperaturę lub bardzo wysoką, brak snu, inne tego typu rzeczy, które wycieńczają organizm. No bo organizm w takim stanie chce wrzucić endorfiny i jest teoria, że sam wywołuje halucynacje. Dobra, ale wracając. Też szaman uzyskuje przez ten trening pewne zdolności, za pomocą których może w sytuacji tego wymagający wejść w stan ekstazy. Dużo prościej. Zazwyczaj jest to osoba psychicznie niestabilna, niemniej zdolna w jakiś sposób do kontrolowania, a nawet wykorzystywania pozytywnego własnej, no, własnej niestabilności neurów i tak dalej.
I tak, mityczni, mityczne podróże szaman odbywa w odmiennym stanie świadomości, w transie. Wykonuje ekstatyczny taniec, pogrąża się w szczególnej medytacji, poprzez rytmiczne na przykład wybijanie rytmu na bębenku, monotonny śpiew oraz spożycie roślin halucynogennych. I na przykład wywar z muchomorów czerwonego, borówki błotnej lub huby, ale najpowszechniejsze używane w stosunku przez szamanów syberyjskich, na przykład oprócz muchomora jest wywar z kory cedrowej i jagód. Głód, właśnie tej rośliny. W Andach, aby wywołać wizję, stosuje się kaktus Sana Pedra, w Meksyku, Maz- w Meksyku Mazatokowie mają, mają halucynogenne grzyby, natomiast Hucjowie, Indianie Kora i Tachomorowie używają pejatuli, soku z innego kaktusa. W Indiach pali się hashish, taką roślinę. No i warto zaznaczyć, że rośliny stosowane przez szamanów są darzone wielkim szacunkiem, odbywają się niejednokrotnie skomplikowane rytuały podczas ich zbierania, jak i suszenia, kiszenia, czy jakichkolwiek innych metod przetwarzania. I to jest w ogóle obiektem tajemnicy, jak te rośliny zbierać, jak przechowywać i jak konserwować. To jest, no te procedury są objęte te sekretem, tak? Każde plemię ma swoje i każde plemię tego po prostu chowa i zataja. Charakter rytuału ma też ich przyjmowanie, czyli tak, że no, nie zażyjesz sobie tego tak, to musi być rytualne. I tak, trans, w który wchodzi szaman, składa się zazwyczaj z dwóch typów. Część pierwsza, czyli nawiedzenie i opętanie przez siły zewnętrzne, duchy, zwierzęta. Podobne do tego, co Platon nazywał eutanzja- <clears throat> entuzjazmem. To jest duży cudzysłów. No i drugi etap, druga faza, lot duszy, która jest w stanie opuścić ciało i podróżować w świecie duchowym, realiz w ten sposób, realizując w ten sposób zdolność przebywania w kilku miejscach naraz. Szaman w stanie transu zdolny jest do kontaktu z duchami. Te potrafią mówić ich, ich, potrafią mówić ich głosem, przedstawiać w tańcu i śpiewie to, co każą mu przekazać władające nim moce. I teraz opowiem Wam kilka przykładowych praktyk szamanistycznych, które udało mi się znaleźć, takie ciekawsze. No i tak, Eskimosów szaman swoją moc uzyskuje przez stosowanie głębokiej głodówki, śpiewu, tańca i braku snu, jak już wspomniałam wyżej. I wierzono, że w świecie musi panować idealna równowaga, która może być zakłócona przez złe czyny ludzi. Szaman mógł dowiedzieć się od bogów, kto zawinił, a zatem przez kogo pogorszyła się pogoda, nie udało się polowanie, pojawiły się choroby. Szaman w transie przywoływał, a więc bogów, Chmura jest, dlatego e, zrobiło się ciemniej. Dobra. E, w transie przywoływał sobie bogów, żeby odsunąć ich gniew i dowiedzieć się, jakie ofiary ma, jaka ofiara ma po prostu być złożona, żeby się polepszyło. No ale jeżeli działania szamana nie przynosiły oczekiwanych rezultatów, ponosił on karę, która była no albo wypędzenie z plemienia, albo w najgorszym wypadku szamana czekała śmierć za to. Dobra. W Korei szaman, czy częściej szamanka, nazywana jest Mungen. Mudang, dokładnie to się pisze. Rytuały szamańskie w Korei noszą nazwę Gut albo Kut. Kut ma zapewnić dobre zbiory, podan upływ, po, udane połowy ryb, dobre małżeństwo, urodzenie męskiego potomka, bo to w Korei jest dosyć ważne. Ma też właściwości uzdrawiające. Innym celem Kut jest pożegnanie osób zmarłych i wskazanie jej drogi do świata, no po prostu świata zmarłych, tak? Przed ceremonią rytuału Mudang, Mudang wody i ogniem oczyszcza, o, wodą i ogniem oczyszcza teren, na którym ma on być dokonany. Z towarzyszącymi dźwiękami blaszanego bębenka Mudang zaprasza siły nadprzyrodzone na biesiadę z tańcem. Taniec w obrzędzie Gut czy Kut odbywa się boso na ostrzach noży. Obecn- obecność Boga, nieba, ziemi, księżyca i gwiazd, czyli bóstw. No, obecności tych bóstw mają świadczyć, tak, podczas obrzędu świadczy fakt, że szamanka widzi strumienie światła, żółtego, błękitnego i czerwonego, a przez jej usta przemawiają właśnie ci zawezwani bogowie. Idąc dalej, mamy plemię Darachudów, koczowniczy lud na północy Mongolii. No i tak, u nich Neguj to jest właśnie szaman i on przywołuje duchy w tańcu, kończący się najczęściej jakimś upadkiem i wydawaniem dźwięków zwierzęcych. Jakichś tam dźwięków, zwierzęcych głosów i tak dalej. Przepowiada właśnie w ten sposób przyszłość osobie, która do niego się zgłasza. Po wróżby otrzymuje ona gałązkę jałowca i kości zwierzęcia, które, miało, które mają chronić ją po prostu przed złem i sprawić, że wróżba będzie bardziej pozytywna i tak dalej. Za to aztecki cuder, czyli szaman uzdrowiciel, ma pewne ciekawe metody leczenia. I na przykład leczy choroby oczu oczami lisa, depresję mięsem żółwia, krwotok z nosa karminowym minerałem, no i potrafi pomóc ludziom opętanym przez demony, no lub złe duchy. No i ostatni taki znaleziony przeze mnie ciekawa praktyka szamanistyczna, no to są Scytowie. W czasie pogrzebu jakiegoś krewnego ob-, od-, odurzali się ziołami o właściwościach narkotycznych, żeby utrzymać kontakt ze zmarłym i żyć mu duchowo w podróży w zaświaty. Dobra, dziękuję Wam za oglądanie. Przepraszam naprawdę za to, co się dzieje ze światłem, ale są chmury na polu i, i po prostu jest ciemniej, raz jaśniej, no niestety to nie jest z tym zrobić.
Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeszcze raz dziękuję tej mojej koleżance z Discorda, która pomogła przy skrypcie. Jesteś wielka, że pomogłaś mi to zedytować. No, dziękuję Wam za oglądanie. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, tak jak już wspominałam. No i widzimy się w następnym. Bye!